Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Artur Tołocz, Artur Tołoczko, yy, mam pięćdziesiąt pięć lat.
Artur, jesteś osobą bezdomną.
Tak.
Od jak dawna?
Do ośmiu lat.
Co jest powodem tego, że jesteś bezdomny?
Alkohol.
Jesteś uzależniony od alkoholu?
Można powiedzieć.
Podejmowałeś próby leczenia?
Podejmowałem.
Jak często?
No byłem w, w Łękini, byłem trzy miesiące, dłużej nie wytrzymałem.
Mhm.
Parę wszywek miałem.
Jesteś z Wrocławia?
Yy, nie.
Realizujemy ten materiał we Wrocławiu. Tuż przy Odrze, piękny widok. Skąd pochodzisz?
Z, z Drezden, Drezdenko to jest woje, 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 województwo gorzowskie.
Dawno przyjechałeś tutaj do Wrocławia?
No, do podstawówki, do podstawówki chodziłem.
Tutaj we Wrocławiu, tak?
Nie, znaczy się w Smolcu.
Mhm. Dobrze, alkohol, ale miałeś własną rodzinę?
Tak.
Żonę, dzieci?
Dwoje dzieci.
A masz z nimi kontakt?
Teraz nie mam telefonu, nie?
A wcześniej?
Przecież nie miałem.
Czy rodzina wie, w jakiej znajdujesz się sytuacji?
No wymeldowali mnie z domu przecież, nie?
Wymeldowali cię.
Tak.
Mógłbyś bliżej do mikrofonu, jakbyś mógł?
Dobrze.
Wymeldowali cię po prostu z mieszkania, tak?
Tak.
Przez alkohol.
Że się, że się z żoną rozwiedłem.
Aha, czyli najpierw był rozwód, tak, a potem wymeldowanie.
Tak. Tak.
Nie widzisz szans, żeby odbudować te relacje?
Już za późno. Żona ma już innego. Troje dzieci z nim już ma.
Czy nie ma szans?
Nie ma szans.
A dzieci są już dorosłe?
Nie. Córka ma siedemnaście, a syn dziewięć.
Jak spędziłeś święta wielkanocne?
Na ulicy.
Korzystasz tutaj we Wrocławiu z, z, z nie wiem, z ogrzewalni, z noclegowni?
Tak jak
Jak większość osób bezdomnych, tak? A czy masz możliwość y, korzystania z programu wychodzenia z bezdomności? Słyszałeś o czymś takim?
słyszałem.
Brałeś w tym udział, czy nie?
Nie.
A jesteś zarejestrowany w Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej?
Nie.
A masz dowód osobisty?
Nie ma.
I to jest powodem tego, że nie korzystasz z tej pomocy, tak?
Tak. Chodzę, puszki zbieram, próbuję odłożyć te pieniądze, a jakoś się rozsypują.
Jak dawno straciłeś dowód?
Jakieś cztery miesiące temu.
Mhm. Zastrzegłeś go?
Tak.
Czy nikt nie może wykorzystać tych dokumentów?
Nie.
Tutaj podobno w, y, robią we Wrocławiu za darmo zdjęcia do dowodu osobistego.
No to na, na, na Gajowickiej ponoć.
Tak. Nie próbowałeś w ten sposób odzyskać dokumentów?
No. No, no, zbiorę się i pójdę.
Mhm. Kiedy ostatni raz piłeś?
Wczoraj.
Zawsze zadaję to pytanie osobom bezdomnym. Skąd bierzesz pieniądze na alkohol?
Puszki zbieram, to podejdę do kogoś, poproszę o parę groszy.
Od turystów? Od mieszkańców miasta, tak?
Turyst, od, od mieszkańców miasta. Nieraz się turysta jakiś trafi.
Nie masz wrażenia, że to jest takie koło zamknięte, że to jest, to jest droga bez wyjścia? Przecież przyjdzie taki moment w twoim życiu, kiedy już nie będziesz miał sił. I co wtedy? Ani puszek nie zbierzesz, ani nie wyjdziesz na miasto. Będziesz zależny od innych ludzi. Co by się musiało stać, żeby cię zmotywować do zmiany życia?
Nie, z, zmiana otoczenia.
Artur, widzę, że yy, na głowie masz ubytek kostny. Coś, miałeś wypadek?
Tak.
Co się stało?
Przewróciłem, poślizgłem się, przewróciłem się.
Ale byłeś wtedy trzeźwy czy pijany?
Trzeźwy.
Trzeźwy. Dostałeś odszkodowanie z tego tytułu?
Nie.
Powiedz proszę kilka słów o sobie. Jaki zawód wykonywałeś?
Z zawodu jestem elektrykiem, a robiłem na budowie jako sztukator.
Mhm. Czyli miałeś uprawnienia jako elektryk, tak? Kwalifikacje zawodowe miałeś.
No nie skończyłem tej szkoły.
A nie skończyłeś.
No. Miałem wypadek, sparaliżowało mnie, nie? Lewą stronę sparaliżowało.
Ale w dalszym ciągu masz sparaliżowaną tą lewą stronę, tak?
Tak.
Czyli bez...
Bez możliwości jakby rehabilitacji, odnowienia, rozumiem.
To już za późno.
Ten wypadek miałeś w jakim wieku?
siedemnaście lat.
O, to dawno, faktycznie. Siedzimy sobie przy Odrze, pływają statki. Czego byś sobie życzył w tak pięknych okolicznościach?
Popłynąć z dziećmi swoimi.
Chciałbyś popłynąć statkiem z dziećmi, tak?
Tak.
Wiesz, że gdybyś tak bardzo tego chciał i zebrał te pieniądze, to to jest w zasięgu twoich, twoich rąk. Wiesz, że możesz to zrobić?
Nie wiem. Będę musiał to zrobić.
To ja ci tego życzę w takim razie. Uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Proszę.